Podobno ludzie dla swojego własnego dobra nie powinni wiedzieć, jak się robi politykę i kiełbasę. Dlaczego? Ano, bo jedno i drugie ponoć jest równie obrzydliwe. W dzisiejszych czasach na pewno wszyscy wiemy, jak się robi kiełbasę wyborczą, bo w kampanii wyborczej jesteśmy nią ciągle karmieni. Ale czy wiedzą Państwo, jak się konstruuje listy wyborcze? Pewnie trochę Państwo wiedzą, bo widzą, słyszą czy czytają, że władze tej czy innej partii tego umieściły na jedynce, czyli na pierwszym miejscu na liście kandydatów do Sejmu, tamtą z jednego okręgu przeniosły do drugiego, ktoś dostał ostatnie miejsce, ktoś się irytuje, bo dostał miejsce niebiorące, czyli teoretycznie nie dające szansy na mandat, ktoś inny wreszcie partyjną decyzją skandydowania do Sejmu został strącony do Senatu. Ale my nie będziemy się dzisiaj taką polityką zajmować, a pochylimy się nad tym, jakie wymogi z punktu widzenia prawa wyborczego musi spełniać lista kandydatów na posłów. W przypadku Senatu sprawa jest prosta. Mamy 100 okręgów wyborczych, w każdym okręgu jeden komitet może wystawić tylko jednego kandydata. W przypadku Sejmu jest to wyższa matematyka. Dosłownie i w przenośni. Mamy 41 okręgów w wyborach posłów, w których do zdobycia jest od 7 do 20 mandatów. Liczba mandatów w okręgu uzależniona jest od tego, ilu wyborców mieszka na danym terenie. Komitet wyborczy może na takiej liście umieścić co najmniej tylu kandydatów, ile mandatów jest do zdobycia w danym okręgu, ale nie więcej niż dwukrotność tej liczby. Jeśli zatem do wzięcia w okręgu jest na przykład 10 mandatów, to na liście nie może być mniej niż 10 i więcej niż 20 osób. O kolejności miejsc na tych listach decydują oczywiście najczęściej polityczne gremia i zawsze najważniejsze jest, wiadomo, miejsce pierwsze, no bo lider. Ale także ostatnie, bo to na te dwa nazwiska, pierwsze i ostatnie, najczęściej pada wzrok wyborcy. Liderzy partyjni zawsze starają się kandydować z miejsca pierwszego, ale są też tacy, którzy preferują miejsce ostatnie i zawsze z niego mandaty zdobywają. I jest też także teoria o miejscach niebiorących, czyli o takich miejscach w dolnej strefie stanów średnich listy najczęściej, z których, jak twierdzą kandydaci, bardzo trudno jest zdobyć mandat. Ja walczę z teorią miejsc niebiorących, ponieważ praktyka i doświadczenie z poprzednich wyborów, także z ostatnich wyborów do Parlamentu Europejskiego, pokazuje, że miejsce niebiorące nie ma znaczenia. Ma znaczenie bardzo dobra, intensywna kampania, dziesiątki spotkań, tysiące uściśniętych rąk, setki rozmów. To wszystko pomaga kandydatowi w tym, żeby zdobyć mandat. No i jeszcze jedna rzecz, o której komitety wyborcze muszą pamiętać, układając listę. Parytet.
Parytet oznacza, że na każdej liście kandydatów do Sejmu musi być co najmniej 35% kobiet i 35% mężczyzn. Jedna płeć może na liście dominować, ale drugiej musi być co najmniej 35%. Jak to wygląda w praktyce? Ano wyobraźmy sobie listę kandydatów, gdzie mamy 18 nazwisk. 35% z tej liczby to jest 6,3. W takiej sytuacji liczbę zaokrąglamy do góry zgodnie z kodeksem wyborczym i już wiemy, że na liście powinno być co najmniej 7 kobiet lub mężczyzn, a resztę miejsc może wypełnić druga płeć. Najwyższa matematyka czeka teraz komitety wyborcze przy zbieraniu podpisów pod listami kandydatów na posłów. Przypomnę, że każda lista musi mieć poparcie co najmniej 5 tysięcy obywateli stale mieszkających w danym okręgu. Jeżeli komitet wyborczy zarejestruje listy w co najmniej połowie okręgów, czyli w 21 z 41, to w pozostałych już podpisów zbierać nie musi i listy może zarejestrować bez nich. Ale i tak w skali kraju jest to 105 tysięcy podpisów pod kandydatami do Sejmu i 200 tysięcy do Senatu, jeśli komitet ma zasięg ogólnopolski. Czy ktoś te podpisy potem sprawdza? Tak. Sprawdza je Okręgowa Komisja Wyborcza, która rejestruje listy kandydatów na posłów i kandydatów na senatorów. Przede wszystkim komisje patrzą, czy na listach nie ma tak zwanych martwych dusz, a te się w ostatnich latach systematycznie i zawsze zdarzały. Komisja sprawdza także, czy osoby, które są podpisane pod listą kandydatów, czy pod kandydatem na senatora, rzeczywiście stale zamieszkują w tym okręgu wyborczym. Jeżeli mieszkamy w Gdańsku, a podpisaliśmy się w Szczecinie, no to taki podpis pod kandydatem, choćbyśmy nawet nie wiem, jak go popierali, jest nieskuteczny i nie zostanie uwzględniony przez Okręgową Komisję Wyborczą.